Dowiem.
I powinno już działać. Ja powinienem mieć streama już.
Kontynuujesz już?
Tak, powinno być już.
Tylko teraz kurwa jakość chyba, ale nie jestem pewien.
Chuj, automatycznie się ustawia.
No jakość trochę. Co?
Automatycznie się ustawia.
A mogę dać, żeby była ładniejsza?
No możesz dać.
To muszę, bo jest piksel trochę, a nie chcę.
Pikseloza.
No.
A włączamy Minecrafta. O ty kurwa. Dobra.
Czekaj, z- zobaczę, czy to zadziałało, czy nie. Mm. Kopaś nie ma przepaść, Stefan muszę baś, beczkę wybaś. Ale F P S mam mniejszy, mam czterysta z trzech tysięcy, kurwa.
Ja mam chuj małe F P S. Czekaj, co jest kurwa? Ile ja mam F P S-ów? sto trzydzieści siedem? Pojebało was? No nie jest to kurwa F P S-y.